No właśnie, mam tu listę, nie będę jej pokazywał, bo tu jest numer sprawy, są też nazwiska funkcjonariuszy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w Warszawie, więc nie będę tego pokazywał do kamery, ale jak pani widzi, jest tutaj 16 pozycji, 16 kopert, w których były albo pendrive'y, albo laptop, albo chyba 3 czy 4 telefony komórkowe, no różne karty pamięci
Ale rozumiem, że tam jest też pana korespondencja, czyli...
oraz stacjonarny komputer domowy, który też został zabrany. Panowie powiedzieli, że nie są w stanie stwierdzić, na jak długo.
No ale tam jest korespondencja, czyli tajemnica pańskiej korespondencji niejako...
Przestała być tajemnicą.
Tak by to wyglądało, prawda? No więc to, co pana dotknęło i z tego, co widzę, ma charakter rozwojowy. Mam nadzieję, że zakończy się pozytywnie dla pana, bo w mojej ocenie nie ma podstaw do tego, żeby pana w taki sposób traktować.
Mhm.
Zobaczymy, na czyje to jest zawiadomienie i czemu to służy.
No ja mam pewne podejrzenia.
No bo to zazwyczaj...
Co do, tak wytypowałem co najmniej 2-3 osoby, które albo z tego, co mi wiadomo, no działają w środowiskach patriotycznych, ale są tajnymi współpracownikami Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, tudzież być może podejrzewam też jednego z funkcjonariuszy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, który się kontaktował ze mną rok temu.